Weź, trzymaj.
Dajesz! Dajesz! Ciągnij!
Na kolana i pres na uda, pres na uda, pres na uda.
Trójkąt, zmień! Dopnij! Dopnij!
Dobrze!
Połówka! Połówka! Do połówki! Przewrót! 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 Wyciągaj! Kurwa, nie kręcę.
Kurwa, nasz rower.
Wyjdź, wychodź z tego! Wychodź! Nic nie ma! Po chuj z dwóch kamer się kurwa kręci.
Bo ja tego, bo ja tej nie umiem łączyć.
Ja pierdolę. Trzymaj to, bo ja nie chcę, ja chcę mówić.
Dobrze, nic, Co ty kaskader?
Nic nie ma! Spychaj nogę! Spychaj mu nogę i wychodź! Do bocznej uciekaj, tak! Stabilizuj! Stabilizuj!
Jest stabilizacja!
Biodra! Biodra! Za plecy!
Od razu uciekaj!
Za plecy!
Jesteś za plecami, jesteś!
Trójkąt!
Nie, nie, bo to... Jest, jest i koniec!
Kurwa!
Nie umiem, ale... Nie umiem pozycji utrzymać, no nie,
Przewagę masz! Tam nie można ciągnąć tak, panie sędzio, dźwignia na kark.
Spokojnie.
Jeszcze tam trójkąt! Zejdź za plecy! Za plecy! I wepchnij się dobrze, skacz tam!
Dobra, tak. Bierz go!
Po przerwie sportowej z dekoracją na macie zawalczymy Krystian Ferber, Biografii Klub i Mateusz
Niżej! Obejdź!
A po
Tak! Do połówki! Do połówki! Do połówki! Do połówki! Trzymaj! Nie puszczaj!
Połóż właśnie i urwij.
Zepnij nogę! Klaty wypnij!
Biografii Klubu Phoenix i Mikołaj Wojciechowicz,
Kaskader!
Kaskader anakondę ma!
Klatę wypchnij! Klatę wypychaj! Do góry klatę!
Odsuń się, odsuń, odsuń. Daj na zwykły, wiesz.
Wepnij się, połówkę złap! Połówkę łap! Połówkę łap!
Dobrze!
Klatę wypnij!
Dobrze!
Tak!
I urywaj!
Klata! Klata! Klata do przodu! Klata! Trzymaj!
Jest, trzymaj, Klepie!
Już klepie! Nie puszczaj! Klepie! Zapnij jeszcze raz! Zapnij! Zapnij!
Dobrze, o to chodzi.
Zapnij jeszcze raz!
Już nie ma, już nie ma. Tak.
Dobra, musisz punktować, bo przegrywasz.
Dobrze, męcz go, kaskader! Pięknie i tak to wygra!
Wepnij się!
Jest, jest i kończy! Over, over!
Ustabilizuj, dobrze, musi być mocna. Musi być. Tak jest.
Przewrót do przodu!
Nie daj, do przodu, do przodu!
Przewrót do przodu! Przewrót!
Drugą nogę, wepnij drugą nogę.
Odejdź, tak!
Dobrze! Jeszcze raz!
Jeszcze raz!
Jeszcze raz!
Jeszcze raz!
Na tym, żeby drugą nogę wpiąć.
Kręć się, kręć się!
Nie daj, nie daj mu nogi!
Przewrót! Przewrót!
Dobrze!
Nie daj wypiąć! Nie daj piąć!
Przegrywasz na przewagi.
Nie ma! Nie ma!
Nie ma nic!
Rękę tam włóż! Rękę tam włóż i przewrót do przodu! Staj na nogi i zepnij go! Staj na nogi! Staj na nogi szybko!
Tak jest, tak jest, tak jest.
Jest! Staj na nogi!
Dobrze, tak, wygrywasz, o to chodzi. O to chodzi, dusz, dusz.
Nie ma! Nie ma!
Atakuj!
Kręć się do połówki! Kręć się do połówki!
Nie ma nic!
Nie ma! Trzymaj! Nie daj!
Nie ma!
Kręć się na plecy do połówki!
Dobra, atakuj kaskader!
Spokojnie, spokojnie, cztery zero, pracuj.
Kręć się na plecy do połówki!
Cały czas, aplikuj, tą rękę, cały czas to aplikuj.
Dobra.
Krzyczę,
cztery zero, cztery zero. Miłosz!
Do połówki szukaj!
osiem zero.
Szukaj połówki! Tak jest! Wstać! Na niego, na niego!
Dobrze, kaskader, atakuj go, on nie ma już gazu! On już gazu nie ma!
Biodra!
On już nie ma gazu, co ty?
Magiczne, magiczne przejście!
Dobrze, dobrze!
Tak jest! Na plecy!
I kończysz to!
Plecy, plecy!
Kończysz to i tak...
Wepnij się! Wepnij się! Dusz! Dusz!
Dobrze, dobrze, masz tu! Masz tu!
Za głowę!
Urwiłem! Urwiłem!
Urwiłem!
Urwiłem!
Urwiłem! Nie puszczaj! Nie puszczaj!
Zerwij uchwyt! Zerwij uchwyt!
Trzymaj, ciągle trzymaj! Ciągle trzymaj, już, już!
Zerwij, małpa!
To są, to są białe paski!
Nie ma dźwigni!
Skręć się w jego stronę!
Ciągnij jeszcze!
Zerwij chwyt! Tak! O to chodzi, pięknie!
Weź ty kurwa siły trochę przybierz, chuju!
Ale gaz pójdzie. Jedziesz na mundial!
Dla maturki dałeś kurwa jak...
Nie no, na mundial może nie, ale gdzieś cię wyślemy. Szybko test antydopingowy. Brawo! Ale zatem.